Prawda jest jedna, ale któż z nas mógłby powiedzieć, że odkrył i pojął ją w całości? Zarówno w życiu codziennym, jak i w badaniach naukowych poszukujemy prawdy. Próbujemy zrozumieć świadectwa i dane doświadczalne, interpretujemy je, ale całej prawdy odkryć i pojąć nie jesteśmy w stanie. Ci, którzy uważają, że wszystko wiedzą, stawiają się na miejscu Boga. Człowiek jest dzieckiem swego czasu i nie należy pozbawiać go dziedzictwa, które w sobie nosi. Uniwersytet nie zajmuje się tworzeniem moralności, ale ma uczyć ludzi myślenia i krytycznego oddzielania ziaren od plew.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
sześćdziesiąty piąty rok akademicki, rok jubileuszowy naszej uczelni. Mamy powody, by ina-, by inaugurować go w dobrym nastroju i nadzieją na dalszy intensywny rozwój. Kontynuujemy bowiem dzieło kilku pokoleń społeczności akademickiej, pracowników i studentów. Dzieło zapoczątkowane w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, w realizacji którego przeszliśmy długą drogę do Uniwersytetu Pedagogicznego, w którym dziś studiuje około siedemnaście tysięcy studentów na dwudziestu czterech kierunkach i osiemdziesięciu specjalnościach na wszystkich poziomach edukacyjnych.
Ślubuję uroczyście, że będę wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy i rozwoju własnej osobowości.
Wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy i rozwoju własnej osobowości.
Witam wśród studentów. Tak. Skąd przyjechałaś? Proszę? A, niedaleko. To rowerkiem można na podchorąży. O, no to, to, to minister. Gratuluję serdecznie. A, a, a pani co, co? O, no to to minister.
Gaudeamus vivat! Gaudeamus vivat! Gaudeamus vivat! Gaudeamus vivat! Gaudeamus!
Podzielę się wzruszeniem. Chciałbym przede wszystkim podziękować. To wielki zaszczyt otrzymać z rąk pana rektora ten dyplom. Rozumiem, że to jest wyraz zaufania. Dziękuję bardzo za ten przywilej, którym mogę się szczycić.
Rozumiem, że to warunek W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam pana medalem złotym. Dziękuję. Służba, nie drużba. Serdecznie bardzo serdecznie. Gratuluję serdecznie. Bardzo się cieszę. Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam pana medalem złotym. Gratuluję serdecznie.
Tutaj, na Uniwersytecie Pedagogicznym, zdobędziecie nowe umiejętności, wiedzę, przyjaciół. Pamiętajcie, człowiek pracowity jest ceniony i szanowany.
Proszę Państwa, na pewno wszyscy mamy jeszcze w pamięci piękne wakacyjne widoki otaczającej nas przyrody i humaniści, artyści wyrażają swój zachwyt we wzniosłych, przepięknych poematach, artyści, malarze w pięknie namalowanych obrazach, a biolodzy szukają odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak to działa.
Igitur iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus. Nos habebit humus.